Panie trenerze, pierwszy mecz, pierwsze zwycięstwo, inauguracja bardzo wy- e, udana, tym bardziej, że bardzo wysokie to zwycięstwo.
Myślę, że, myślę, że tak. Przede wszystkim z przebiegu gry uważam, że jak najbardziej zasłużone. Byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym, chociaż przyznać trzeba, że AMPREL to nie jest zespół jakichś przypadkowych ludzi, ale na pewno olbrzymie brawa dla chłopców za niesamowitą determinację, zaangażowanie, no i przede wszystkim za fajną, bardzo czasami nawet dość ciekawą grę.
E, czy można powiedzieć, że zespół jest dobrze przygotowany do tego sezonu?
Myślę, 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 że, że tak, aczkolwiek rodziliśmy się w olbrzymich bólach i myślę, że, że z meczu na mecz powinno być coraz lepiej.
E, kto tutaj najwięcej pracy wykonał dzisiaj według pana?
Myślę, że wszyscy. Myślę, że wszyscy bezwzględnie, bezwzględnie zasłużyli na olbrzymie, olbrzymie wyrazy uznania. Nie ma tutaj dzisiaj zawodnika, który w jakiś sposób zawiódłby mnie na, przez dziewięćdziesiąt minut. Absolutnie zupełna, zupełna, pełna, pełna zaangażowania gra.
E, jak długo pan składał ten zespół, tą drużynę?
piętnaście dni. Miesiąc czasu w tej chwili dokładnie. Od piętnastego lipca.
I po, e, i po tych piętnastu dniach praktycznie mamy pierwszy.
Znaczy powiedzmy, że w tej chwili od miesiąca, tak, no bo przy jeszcze w międzyczasie byłem z chłopcami na, na obozie, także w sumie byliśmy ze sobą, no powiedzmy tam około dwóch, dwóch, trzech tygodni, nie, niepełnych, tak.
E, jak pan ocenia tą grę w ogóle dzisiaj? Proszę tak w kilku zdaniach.
Myślę, że, myślę, że jak na A-klasę, jak na zespół na, na poziom A-klasy, mecz na niezłym tempie i myślę, że kawałek, kawałek, może nie jakiegoś tam wielkiego widowiska, ale na pewno fajnego, ciekawego meczu.
E, kiedy można będzie coś więcej powiedzieć na temat e, tej drużyny? E, bo po pierwszym meczu chyba troszkę za wcześnie.
Myślę, że tak, zdecydowanie za wcześnie. Po pierwszej rundzie, myślę, że po rundzie jesiennej będzie można jak gdyby coś, coś, coś więcej powiedzieć na temat, na temat tego, co, co będziemy tutaj, o co będziemy walczyć, jakie będą nasze cele. Znaczy, cele są w zasadzie jasno określone, natomiast zobaczymy, jak to, jak to wszystko, bo, bo, bo inaczej, boisko jak gdyby wszystko zweryfikuje, tak?
E, gratulujemy pierwszego zwycięstwa w nowym, w nowej lidze.
Cieszę się, cieszę się niezmiernie.
E, gratulujemy jeszcze raz i życzymy sukcesów.
Dziękuję bardzo, mówię, to przede wszystkim zasługa chłopców, ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę.
Trenera też.
Dziękuję serdecznie.
Witamy oba zespoły na płycie boiska Stadionu Miejskiego w Piasecznie.
Ale proszę spokojnie z tymi racami. Klubu nie stać na kary. Trzecia minuta spotkania. Pierwszą bramkę w historii klasowej K S-u Piaseczno zdobył Mariusz Ara z numerem siódmym. Siódma minuta spotkania. Drugą bramkę dla K S-u Piaseczno zdobył Mariusz Ara.
Nie podają się. Właśnie o to chodzi, nie widać.
I strzał. Jeszcze raz. Szybszy są, wiesz? Kończyka na chwilkę bym zrobił przerwę. Możemy się odwrócić.
Tak? Masz Nawet?
Teraz to już siadło wszystko już. No. No. Bramkarz działa na...
Przed chwilą zakończyła się pierwsza odsłona spotkania pomiędzy K S-em Piaseczno a A M P Nowa Wieś. Wynik dwa do jednego.
Na Camp Nou, tak krzyczy gola. Yo, yo, mam do gry, drybluję jak Totti, waleczny jak Totti, jak to ci szkodzi, pocisk wzbudzam kolejną bramką, biegnę flanką jak Blanco, szeroko jak na Camp Nou, tak krzyczy gola.
Jeszcze raz przypominam, jeżeli komuś brakowało futbolu na tym stadionie, to we wtorek o siedemnastej zapraszamy na inaugurację kobiecej Ekstraligi pomiędzy Gosirkami Piaseczno a Górnikiem Łęczna. Mówił do Was Darek Lipski.
No Darek,
Ostatni raz powtarzam, nie rzucajcie na boisko. Spójrzcie na lewo.
O, policja tam jest. O, no tam, lodówka pojechała. O, jest tam. O, to spójrzcie na lewo.
Naciskajcie na inne instytucje.
A coś im się, ale coś im się pomyliło z tym P Z P, no wiecie? M Z P. No teraz nie P Z P, P Z P. Związek Piłki Nożnej. Patrz. No. No Jezu, tyle ich przyjechało.
Telefonu zapomniałem.
I już tam śpiewa.
Trochę kultury może.
A to będzie na
I w tym momencie zakończone spotkanie pomiędzy K S M Piaseczno a A M P Nowa Wieś, w którym gospodarze wygrali cztery do jednego. Następny mecz pierwszego września o jedenastej trzydzieści na tutejszym boisku będzie rozgrywane z Gwardią Warszawa. A jeżeli komuś brakuje futbolu jeszcze bardziej, to zapraszam we wtorek na siedemnastą na inaugurację kobiecej Ekstraligi pomiędzy Gosirkami Piaseczno a Górnikiem Łęczna.
Gratuluję zwycięstwa. Jak się wam grało? Pierwszy mecz, pierwsza, e, pierwsze takie chrzest bojowy właściwie drużyny.
No, mieliśmy tak naprawdę dobry początek, dobrze się nam ułożyło, bo strzeliliśmy szybko pierwszą bramkę, potem w miarę też szybko druga. Kontrolowaliśmy dosyć mecz, więc wydaje mi się, że się przyjemnie grało, tym bardziej na takim fajnym boisku.
E, Potem może trochę się nerwowości wkradał przez straconą bramkę, ale wydaje mi się, że cały mecz był pod naszą kontrolą. Druga połowa widocznie to pokazała.
Bramek dużo, cztery bramki w pierwszym meczu to naprawdę duży sukces. Drużyna gości została rozjechana to praktycznie.
No, wydaje mi się, że to jest też taki dobry początek, dobry prognostyk na przyszłość, choć wydaje mi się, że w pozostałych też meczach w przyszłości będzie jeszcze lepiej, bo dopiero się zgrywamy, to jest też nasz początek, pierwszy mecz tak naprawdę w, w pełnej kadrze, w takim systemie też gry, więc optymistycznie patrzymy w przyszłość.
Czy ten pierwszy mecz będzie miał duży wpływ na to, jak będzie sezon wyglądał?
Myślę, że nie. Będzie dużo pewnie walki w meczach na wyjeździe, na, na własnych boiskach, na własnym boisku. Myślę, że punktów żadnych nie stracimy. Ciekawe będzie też, dla mnie to jest też wielka niewiadoma, jak będą wyglądały te boiska w, u przeciwników i jak się będzie grało na, na innych stadionach.